Witajcie. Dzisiaj nastał dzień, kiedy spróbuję zalać te trzpienie, czy też słupy, jak to woli. No najpierw zaszalować muszę. Jak to robię? Ano robię to w ten sposób, że nawiercam dziurę, nawiercam dziurę sobie w płycie, takie mam wiertareczkę przenośną. No i potem wiercę w bloczku, obsadzam kołek. Kołeczki takie, nie wiem jaki to jest rozmiar, ciężko mi powiedzieć, nie znam się na tym. dziesięć na pięćdziesiąt, to zobaczcie, dziesięć na pięćdziesiąt jest kołeczek. To nabite. Yy, yy, śruba, taka solidna śruba, wkręcona w to wszystko. No i przymocowane to do ściany jest. No i tutaj jeszcze oczywiście, zobaczcie, tą część jeszcze będę skręcał wkrętami, bo, bo to jest na razie luzem. No i oczywiście jakoś na, na rozciąganie będę musiał to wzmocnić, czyli pewnie podeprę gdzieś w którychś miejscach. Jest już na dziewięć warstw, także mogę spokojnie tutaj już zalewać. Pogoda jest dzisiaj taka słoneczna, nie zapowiada się jakaś deszczuwa, więc taka akcja na dzień dzisiejszy. No i no pokażę Wam później, jak będzie zrobione. No i jest to dzisiaj też, też, też test nowej wiertarki. Na Allegro kupiona taka e, mocna wiertarka Craft and Dele. Tanio, ale bardzo dużo miała pozytywnych opinii, więc zdecydowałem się nie tam na jakąś tam firmówkę, tylko na takie coś, co jest raczej nieznane. Po pierwszych czterech dziurach, no mogę powiedzieć, jestem bardzo zadowolony. Ciśnie bardzo mocno. No i zobaczymy, jak będzie dalej. Liczę, że się sprawdzi. No odezwę się, jak będzie więcej. Parę chwil, dosyć prędko i narożnik prawie gotowy z tej strony. Zobaczcie, szybka demonstracja, to przecież wiadomo, że nic nowego, jak te kołeczki wbijam. Wchodzą ładnie, bez problemu. No i tutaj tą oś, tak jak wspominałem, będę jeszcze mocował na, na wkręty, tak żeby wzmocnić. No i oczywiście gdzieś tam pod spodem położę bloczki yy, betonowe, tak żeby zapobiec jakiemuś tam rozpieraniu. I, no i górą wezmę jakieś takie też rozpieranie zrobię, żeby nie, nie, nie rozerwało.
I już całość wzmocniona tutaj wkrętami od samej góry do, do samego spodu. Nabrało to dosyć takiej dobrej sztywności. No i teraz będę się brał za, za tamten kącik. Tam też muszę zbudować coś na kształt jakiegoś kąta i, i też przykręcić kołkami do y, ściany fundamentowej. No i szalunek gotowy. Zobaczcie tutaj z tej strony, z tej drugiej strony też jest zaszalowany. Taki trójkąt w sumie na osiem kołków połączony. osiem kołków, osiem wkrętów. No i muszę Wam powiedzieć, że w sumie źle, źle oszacowałem ilość tych wkrętów, bo mogłem kupić od razu więcej i bym sobie zaszalował wszystkie te słupy, a no jakiś taki kurde, nie wiem, pomroczność mnie wzięła, myślałem, że wystarczy. No i mam w zasadzie wystarczającą ilość na, na, tą, na tego tylko trzpienia. Także dzisiaj jest sobota, więc już nie chcę się włóczyć po sklepach. Zrobię to, a potem mam robotę, także nie ma problemu. Zrobię to po prostu na raty i tyle. Także dzisiaj, dzisiaj akcja jeden trzpień do zalania. Tutaj sobie dałem trochę, widzicie, położyłem bloczki, tak żeby nie, nie rozpierało. Powinno być ok, bo nawet jak tak dosyć mocniej to pociągnę, to, to się dosyć stabilnie trzyma. Druciki połączone z prętami po to, żeby utrzymać zbrojenie w, we w miarę jednym miejscu, tak żeby otulina była wystarczająca. No i idę kręcić beton teraz. Jedna betoniarka wrzucona i daje to mniej więcej połowę yy, zalanego. Nie wiem, czy widać, pewnie nie widać. Spróbuję jednak tak bardziej bliżej. Yy, no, u mnie jedna betoniarka to jest yy, taka mała, sześć litrów wody daje. Oczywiście dałem trochę więcej, żeby to było rzadsze, żeby ładnie to otulało. Trzy wiaderka dziesięciolitrowe tego żwirku, dwa wiaderka piasku i pół worka cementu. Patrzę z tej strony, tutaj zobaczcie, nic nawet nie wzmacniałem na, na dole, no i się trzyma, jest, jest w połowie trzpienia beton i póki co jest ok. Dobra, idę robić drugą betoniarę.
No i gotowe. Zobaczcie, fajnie wypełniło, zawibrowane młotkiem w sposób, o, w sposób o taki. Stukam sobie po prostu, to się ładnie wyrównuje, no, wpływa tam w te szczeliny. Jak z ilością? Z ilością, słuchajcie, jest tak, że poszły dwie betoniarki. Ja robię, robię takie małe betoniarki, mam małą. W sumie sześć, sześć wiaderek żwiru, cztery wiaderka, cztery wiaderka piachu, woda oczywiście to tutaj tak, żeby było w miarę, w miarę płynne. No i później dorobiłem taką, taką jedną małą betoniareczkę, dosłownie z pół wiaderka żwirku. To już taka końcóweczka. Tyle, taka robota. Dwa dni minęły od zalewania. Dzisiaj dzień rozbiórki szalunków. Zobaczymy, co tam pod spodem. Liczę, że wyszło w, w porządku. Zaraz Wam pokażę, jak porozkręcam. No i chwila prawdy wygląda w sposób następujący. Na pewno jest dobrze zawi- zawibrowane, bo szczelinek za bardzo nie widać. No jedyne defekty to no tutaj trochę wypchało delikatnie, ale to, to się weźmie delikatnie podkuje. No i te nierówności z tytułu sztukowanego szalunku. No ale to też chyba nie będzie miało znaczenia, bo przecież idzie to wszystko do, no zatkane będzie styropianem, więc jakoś nie przeżywam tego specjalnie. Ogólnie jestem zadowolony z tego. I zobaczcie, z tej strony z tej strony też no trochę wypryszczyło, no nie, ale ale to ta część, ta część wewnętrzna, te bloczki są nierówne, więc tutaj ten szalunek nie przylegał jakoś bardzo idealnie. Jeden jest bloczek szerszy, drugi węższy. No i chyba z tego powodu jest takie, no takie wycieki są. No ale to też jest, tutaj akurat jest w środku, to będzie zasypane piachem, więc nie robi żadnej różnicy. Pierwszy za, pierwszy za nami, pierwszy z głowy. Cześć i czołem, pozdrawiam Was takim ujęciem jeszcze ogólnym z tej strony i z tej.
Cześć, witam Was ponownie. Tym razem akcja drugi słup. Tutaj, jak już pamiętacie, rozebrany szalunek, wyschnięte porządnie. Pamiętacie, że miałem tam trochę za mało tych wkrętów i, i ta akcja, no nie mogłem zaszalować całości, całości mam na myśli wszystkie słupy, bo po prostu zabrakło mi materiału. Teraz mam już tego więcej, dokupiłem. No i robię to analogicznie, tak jak tutaj. Wykorzystuję te same płyty szalunkowe, te same meblówki. Jest, no myślę, że spokojnie wytrzymają. Nie, nie ma chyba z nimi problemu. Nie są może jakiejś takiej pierwszej jakości już, ale skoro tam wytrzymały bez problemu, to, to i tutaj tak samo. Jak to robię, wiercę, tak jak i tam dziury, wkładam kołeczek. Kołeczek mam taki, tak jak i z tamtej strony, to są kołeczki dziesięć na, na pięćdziesiąt. Wkręt taki z tym trzpieniem czy łebkiem, jak to nazwać, też jest dziesiątka. E, dziura wywiercona. Przykładam płytę. Hops. Ciężko tak z telefonu filmować, ale spróbuję wam pokazać, jak to robię. O, to do dziury. To też do dziury. I zbytnio się z tym nie pieszczę, tylko po prostu młotek i stukam. I to samo z tej strony. No i to trzyma, trzyma porządnie, a tym bardziej, że tutaj jeszcze, o zobaczcie, w tym miejscu daję gęsto wkrętów, tych takich, o, te wkręty też mam takie, zobaczcie, też są, one są stare z odzysku jeszcze, jak kręciłem szalunki na ławę fundamentową. Nie zostało ich już wiele, bo one się oczywiście łatwo dosyć niszczą, ale te, które się nadają, to zatrzymuję i wykorzystuję do bólu, tak żeby ograniczyć koszty. No i, no i tak dalej. I kolejna, ostatnia z tej strony. No. Także jak będzie gotowe w całości, to wam pokażę.
No i drugi słup już jest zaszalowany po całości. Yy, tutaj już bokiem tak samo powkręcałem gęsto tych, tych wkrętów, tak żeby to trzymało. Jest to masywne, nie ruszy się tego w ogóle. Tutaj jeszcze dołem, jak widzicie, powzmacniałem trochę bloczkami, tak żeby to, to pracowało na, no żeby w, nie, nie, nie rozpierało tego jakoś specjalnie. Przy tamtym taka opcja wystarczyła, więc zakładam, że i tutaj też będzie ok. Ze środka też połączone. Tutaj to, to samo co przy tamtym, to się trzyma masywnie. Tutaj to nawet nie wzmacniam nic bloczkami. Tam wytrzymało, to i tutaj wytrzyma. Taka, przecież jest taka sama sytuacja. Dokładnie to samo, dokładnie taka sama ilość wkrętów, więc no musi trzymać. Tyle. Tutaj jeszcze, jeszcze zanim się rozłączę, to zobaczcie, połapałem tak samo drutem wiązałkowym, tak żeby ten, to, to zbrojenie stało jak najbardziej w pionie, tak żeby oddalone było od ścianek, no i żeby oczywiście zrobić właściwą otulinę. Myślę, że będzie dobrze. Cześć. Witam Was. Tym razem chciałem pokazać Wam, jak zaszalowałem tego grubego słupa, tego słupa, który jest przy kominie. No wszystko podobne, podobne czynności do, do tamtego wcześniejszego szalowania. Z tym, że tutaj wkręty są na, na, na dwóch stronach. Tam był, było to w, oczywiście w kącie, tutaj jest po dwóch stronach cztery płyty stare meblowe. Trzyma się to w miarę solidnie, nie powinno rozepchać. Z drugiej strony, z drugiej strony, o, wejdę tutaj, zobaczcie. Też jest taka płyta w kształcie litery L. Deskę dałem z tego względu, że no była ta ściana od wewnątrz, ta ściana fundamentowa jest nierówna, więc obawiałem się trochę takich nie, nieprzyległości, więc ta deska jest tak jakby prowadzeniem i do tej deski, zobaczcie, tutaj marnie widać, ale wierzcie mi na słowo, tam jest gęsto dosyć na, na, na wkręcane wkrętów, a z tej strony na kołki rozporowe to się trzyma. Tutaj ta ścianka jest równiejsza, tutaj było do, do poziomicy, a, a z tej strony nie było, bo druga strona była do poziomicy. Więc taki manewr No tutaj połączyłem tak samo, zobaczcie, tak żeby nie, ro, nie rozpierało. No tak powinno się to trzymać. No i co jeszcze Wam mogę pokazać? No i tak samo jest tutaj połapane drutem wiązałkowym, tak żeby no było to mniej więcej w takiej pozycji, w jakiej chcę, i tak żeby otulina była zachowana. Powinno być wszystko w porządku. Bloczki porozstawiane tak, żeby też nie, nie rozepchało dołem. Też powinno wystarczyć. No każdy waży jakieś tam dwadzieścia parę kilo, więc jest po pięć na każdą stronę. Środkiem sobie zostawiam dojście, żeby móc to młotkiem obstukać. No taka, taka akcja, akcja wibracja. No i, i tak to wygląda. Jak, jutro prawdopodobnie będę zalewał. No i byle nie padało. Teraz takie deszczowe trochę dni. Rano całe, całe do południa padało, po południu jakoś się to wszystko ogarnęło. No ale to też dobrze, bo mi trochę do beczki wody na, nazbierało. No i, no i tyle na razie. Pozdrawiam Was serdecznie. Odezwę się, jak będzie, jak będzie zalewanie, to pokażę Wam trochę bieżących ujęć. Cześć. No i dzisiaj zacząłem zalewać, słuchajcie, tego grubasa. Już jedna taczka tam wrzucona. Yy, widać cokolwiek? Pewnie widać. Takie rzadsze mi wyszło. Tak przesadziłem trochę z wodą, no ale to nic. Zobaczcie, tutaj sobie obstukuję. Dołem tylko jest na razie, to słychać po dźwięku. Obstukuję, woda wyłazi. A jak woda wyłazi, to znaczy, że jest zawibrowanie w porządku. Tam kręcę już drugą betoniarę. Pamiętacie proporcje, które daję, to jest trzy wiaderka żwirku, takie dziesięciolitrowe, dwa wiaderka piasku. No wody tam powinno wedle przepisu być sześć litrów, ja zwykle daję więcej, tak żeby było rzadsze troszeczkę, no żeby to lepiej otulało te pręty. No i to się chyba sprawdza, jest, jest dobrze zrobione, zresztą widać tutaj po tym, po tym wcześniejszym trzpieniu, który jest no, dosyć porządnie zawibrowany. Także jak będzie więcej, to Wam zaprezentuję, a na razie idę ładuję, ładuję kolejną taczkę.
Dwie betoniarki wrzucone, sprawy się mają w ten sposób. Yy, powiedzmy, jesteśmy trochę za połową, więc zakładam, że jeszcze no może nie pełne dwie. Yy, półtorej, na pewno półtorej betoniarki wejdzie tutaj spokojnie jeszcze. Na razie nic nie rozpycha. Zobaczcie, stoi wszystko sztywno jak stało, więc jest ok, dobra nasza. No i zobaczcie, cztery betoniarki później, prawie cztery, bo weszło no tam bez trzech wiaderek mniej więcej, cztery betoniarki bez trzech wiaderek, plus minus. I gotowe jest. Do samej góry bloczka ostatniego. Zawibrowane porządnie, stukałem co, co trzy mniej więcej wiaderka stukałem, tak żeby ładnie. Zobaczcie, cztery betoniarki, niecałe później. Jest ten gruby trzpień gotowy. Jest tutaj do równej, do, do górnej wysokości bloczka zalane, zawibrowane porządnie, bo stukałem co, co dwa, co trzy wiaderka, także ładnie się to rozprowadzało. Tutaj zobaczcie, dołem mała przygoda, jednak zaczęło rozpierać. Nie jakoś tam strasznie, ale, ale zaczęło pracować, więc musiałem szybką akcję robić, żeby przyprzeć to. I z tej strony no w zasadzie nic się nie zadziało po ta, poza tym takim o wybrzuszeniem, ale to wybrzuszenie to chyba się już zatrzymało, nic się nie będzie raczej z tym działo. No, no i zostawiam to do wyschnięcia. Jutro pewnie będę to rozbierał. Tymczasem biorę się za zalanie no, tamtego przyjaciela. No i gotowe. Zobaczcie, nic nie rozepchało. Tutaj, tutaj było chyba lepiej trochę zabezpieczone niż, yy, niż tam, gdzie troszeczkę rozepchało bokiem. Yy, dobrze są te pręty yy, otulone, więc akcja trzpienie uważam oficjalnie za zakończone. Tyle w tym temacie. Zobaczcie jeszcze tylko z drugiej strony. O, z tej może z tego ujęcia tutaj też nic nie rozpycha. Także jestem zadowolony. Poszło mi trzy i pół worka cementu. W związku z tym to będzie siedem betoniarek. siedem betoniarek na te dwa trzpienie.
No jak siedem betoniarek, no to będzie razy trzy u mnie, bo na każdą betoniarkę trzy wiaderka, czyli dwadzieścia jeden wiaderek żwirku, czternaście wiaderek piasku, no i, i w sumie trzy i pół worka cementu. No, także tyle. Pozdrawiam Was i do następnego razu. No i nastał dzień, yy, dwa dni po zalewaniu. Rozebrałem szalunki na trzpieniach. Sprawa wygląda tak. W zasadzie yy, podobnie jak przy tamtym pierwszym zalewanym, też tak troszeczkę tutaj wybrzuszyło, yy, jeżeli chodzi o łączenie szalunków. No ale tego się w sumie spodziewałem. Yy, no wyszło powiedzmy równo. Na pewno jest yy, przyzwoicie zawibrowany. Nie ma tutaj nic w ogóle pręta. Na pewno nie widać, pręt jest dobrze otulony. I do tego wszystkiego no, tych takich zapowietrzeń za bardzo też nie widać, więc ogólnie jestem zadowolony. Z tej strony już widzicie tutaj te miejsca, gdzie były kołki, to już połatałem. Zrobiłem troszeczkę cementu po prostu z wodą i tak wepchałem ile tam się dało, tak żeby tam mieć pewność, że potem jak będę czarnym malował, to że będzie w porządku. Tutaj sytuacja podobna, też troszeczkę wybrzuszeń, ale no to wszystko będzie zasypane, także to kompletnie nie robi żadnej różnicy. Podobnie jak i przy tamtym jest zasklepione otwory po kołkach. W zasadzie razem z kołkami, bo ich już oczywiście nie wyciągałem, bo i tak by się do niczego nie nadawały. Pokażę Wam jeszcze tylko z tej strony. Z tej strony ta deska taka, którą tutaj przyczepiłem, prowadząca, z uwagi na nierówność tej ściany, no trochę się przydała, ale i tak zobaczcie, tutaj są te wcieki takie. Zatem no, gdybym sobie miał stawiać jakąś ocenę, to ja wiem, <laughs> trzy plus, cztery minus, no nie wiem, sami ocencie zresztą. Przecież możecie skomentować. Takie buty. Poczekam, aż to troszeczkę obeschnie i biorę się już za zasmarowanie czarnym. Gorąco się strasznie zrobiło, więc robi się niezbyt sympatycznie, no ale nie ma, nie ma lekko, trzeba cisnąć dalej. Pozdrawiam Was takim ujęciem. Jeszcze nie wiem, czy to coś widać, może coś widać. Na pewno zadowolony jestem z otuliny. Otulina jest ok. Zawibrowanie też jest bardzo ok. No, także chcecie, oceniajcie. Cześć, trzymajcie się, pozdrawiam Was.